Zapraszamy do Slow Talku, w którym rozmawiamy o praktycznym wymiarze Slow Medicine.
Poruszamy tematy istotne dla zdrowia kobiet, takie jak profilaktyka, diagnostyka oraz leczenie pacjentek.
Dzień dobry. Naszym dzisiejszym gościem jest Paweł Guzik, specjalista ginekologii i położnictwa w trakcie specjalizacji z ginekologii onkologicznej, a oprócz tego senolog, czyli ktoś, kto się zajmuje gruczołem piersiowym przez większość swojego czasu. Cześć, Paweł.
Cześć, dzień dobry. Bardzo dziękuję za zaproszenie. To, co powiedziałeś na temat zajmowania się gruczołem piersiowym, prawda, to bardziej bym uściślił jako diagnostykę, prawda, że jeżeli chodzi o y, zamiłowanie, no to diagnostyka, zwłaszcza ultrasonograficzna, ale jako jedna z metod umiejscowiona w całej, prawda, diagnostyce chorób piersi. I to też trzeba o tym pamiętać, że samą, sama ultrasonografia jest jedną z kilku metod, które tak naprawdę potrafią i pomagają nam diagnozować w pełni gruczoł piersiowy.
E, Pawle, skoro jesteśmy już w temacie i naszymi widzami są przede wszystkim pacjentki, powiedz nam proszę, co powinna zrobić kobieta, która wykryje u siebie guzka?
To jest zawsze coś, co tak naprawdę mnie w pewien sposób medyczny denerwuje, jak pacjentka sobie sama wykryje guzek. Ten guzek w posta- może być, mieć różne tak naprawdę rozpoznania końcowe. My dzisiaj tak naprawdę chcielibyśmy, ci co się zajmują profilaktyką, diagnostyką i leczeniem chorób piersi, mamy takie nawet marzenie, żeby te pacjentki nie przychodziły do nas, kiedy wybadają sobie guzek, tylko żebyśmy ten guzek, my jako diagności piersi, znaleźli jej sami. A dlaczego tak mówię? Bo to, że pacjentka przyjdzie, czy kobieta trafi na badanie ultrasonograficzne w ramach słowa profilaktyka, pozwoli nam nasze zrealizować marzenia, że znajdziemy im zmianę szybciej niż to, czy ona sobie sama ją wybada. Oczywiście to jest nasze marzenie, to jest nierealne, bo nie, nie jesteśmy w stanie zmusić, nakazać pacjentkom, żeby tego typu badania wykonywały. Ale odpowiadając na twoje pytanie, jak już <clears throat> taką zmianę pacjent, kobieta sobie wybada sama, no to musi się bezpośrednio skontaktować z lekarzem, prawda? Ja jestem ginekologiem, więc z tego typu zmianami, problemami, zwłaszcza w moim środowisku, w którym pracuję, pacjentki zgłaszają się do mnie.
Z pal-, tą, nazwijmy tą palpacyjnie, czyli ręką wybadaną zmianą. Rozumiem, że w typowym takim badaniu, prawda, w trakcie trwania, y, prawda, głównie po miesiączce, kiedy pacjentka staje przed lustrem czy pod prysznicem, prawda, i sobie te piersi bada sama. Jeżeli taki guzek znajdzie, to trzeba zgłosić się z tego typu objawami do, do lekarza. Patrząc statystycznie na to, to najczęstszym pro-, takim liczbowo, prawda, wartością liczbową, procentową, to właśnie z tego typu powodu yy, dziewczyny zgłaszają się do, do lekarza z powodu właśnie wybadanej przez siebie palcami zmiany w gruczole piersiowym. Więc musi się zgłosić. No, jeżeli się już zgłosi, no to pr-, trzeba zbadać tą pacjentkę. Lekarz powinien zbadać pacjentkę w sposób też palpacyjny, swoim medycznym nabytym, prawda, umiejętnościami. Dwa, i wykonać badanie diagnostyczne, nazwijmy to ogólnie badanie radiologiczne, bo pytanie postawione przez ciebie jest pytaniem, nazwijmy, ogólnym. Nie sprecywa-, nie sprecyzowałaś, czy pa-, dziewczyna jest w wieku osiemnaście, trzydzieści, czterdzieści czy sześćdziesiąt lat. Bo musimy pamiętać, tak jak zaznaczyłem to na początku, diagnostyka chorób piersi jest taką dyscypliną multidyscyplinarną, gdzie składa się z kilku technik, między innymi jedną z nich jest ultrasonografia. Ale zakładam, że pewnie jest to mo-, dziewczyna w młodym wieku, to takim no, pierwszym, najprostszym sposobem stwierdzenia, czy dana zmiana, którą przychodzi, którą sobie sama wybadała, jest wykonanie jej badania ultrasonograficznego. W tym badaniu ultrasonograficzne, ultrasonograficznym naprawdę w pierwszym przyłożeniu głowicy, czy zbadanie tego obszaru, który gdzieś tam pacjentka zgłasza, że to jest przyczyną jej wizyty u nas, jesteśmy w stanie określić, z jakim rodzajem wstępnie zmiany możemy mieć do czynienia.
A powiedz mi, każdej pacjentce y, robisz badanie U S G, czy są takie, którym tego badania nie robisz? Bo wiemy, że są pod, to jest to podstawowe, najbardziej takie dostępne badanie i w naszym gabinecie ginekologicznym jest to no, codzienny sprzęt, tak można powiedzieć. Ale są takie, którym byś nie zrobił tego badania, czy...
Nie, nie. Każdej pacjentce w tej sytuacji, kiedy ona się zgłasza, czy zapisuje się nawet, nazwijmy to, na badanie coroczne, y, ultrasonograficzne piersi, wykonuje, y, to badanie, ale to już jest jak gdyby <clears throat> troszeczkę zakres naszego medycznego działania, czyli naszej wiedzy i znajomości, kiedy i jakiej pacjentce, a przede wszystkim z jakim rodzajem budowy piersi zlecimy konkretne inne badania rozszerzające bądź komplementarne do siebie. My musimy dzisiaj wiedzieć, i każda kobieta powinna to wiedzieć, że takim badaniem uznanym, nazwijmy przesiewowym, czyli to, co się robi w programach profilaktycznych, tak jak u nas w Polsce, w, w lat, w, jeżeli chodzi o wiek pacjentki między czterdziestym dziewiątym a sześćdziesiątym dziewiątym rokiem życia, jest mammografia. Ona jest tak ustalona co do wieku pacjentek i jej sposób wykonywania odnośnie do budowy piersi, kiedy zdecydowanie w tym wieku kobiety mają zdecydowaną przewagę tkanki tłuszczowej. Natomiast badanie uzupełniające w tym programie profilaktycznym w pierwszej kolejności będzie badaniem U S G, no też lub inne metody. Natomiast jeżeli mamy pacjentki po czterdziestu, poniżej czterdziestego roku życia, kiedy mamy zdecydowaną przewagę tkanki gruczołowej, oczywiście zakładamy to, no też zdarza się, że te pacjentki w niektórych przypadkach niekoniecznie muszą mieć, ale zdecydowana większość ma budowę gruczołową, to jak najbardziej U S G jest metodą, którą jest dedykowaną do, do, do tego typu grupy pacjentek. No i a, zwa-, a zwłaszcza nie zapominajmy jeszcze o ciąży, no i okresu karmienia piersią.
No a ta grupa pomiędzy, czyli między czterdzieści a pięćdziesiąt, to co tutaj?
No to jest trudne pytanie, znaczy to jest pytanie takie, gdzie na przykład w Stanach Zjednoczonych tam o, y, wiek pacjentek kierowanych na mamografię w ramach profilaktycznych badań mamograficznych jest czterdzieści cztery lata, więc de facto czterdzieści cztery w dół U S G, czterdzieści cztery wzwyż mamografia. U nas tak naprawdę no jest to czterdzieści dziewięć, czterdzieści dziewięć lat jest tym punktem odcięcia, ale wiem, że, że trwają prace, trwają rozmowy, że i w Polsce ten wiek ma być obniżony właśnie do, typu, do tego wieku czterdziestu czterech lat, plus minus, prawda, no to jeszcze kwestia uzgodnień, ale zdecydowanie wiek, ten wiek trzeba obniżyć, jeżeli chodzi o sk-, o, o przesiewowe badania, czyli tak zwane screeningowe.
Jeszcze ci zadam takie pytanie odnośnie tego screeningu, to co nas wspólnie zajmuje też, to zauważyliśmy ostatnio, że coraz częściej pacjentki coraz młodsze chorują na raka piersi i jakie badanie profilaktyczne byś tu widział? No bo mammografia mówi, że w piersiach gruczołowych, i to wiemy, ma słabszą czułość i specyficzność, czy niższą. U S G z kolei jest badaniem no, subiektywnym i, i, i na do badań screeningowych, tak przynajmniej w warunkach takich codziennych, czy może w warunkach systemowych, powszechnych się nie stosuje. To, to co dla nich? Jak ty to widzisz?
Najogólniej rzecz biorąc, są pewne wytyczne dotyczące profilaktyki i podziału ze względu na wiek pacjentki i przede wszystkim wyselekcjonowanie, czyli wyciągnięcie z tej całej grupy populacyjnej, czyli tej grupy kobiet, pacjentek z wysokim ryzykiem zachorowania na raka piersi, u których mama, prawda, chorowała na raka piersi i tego średniego ryzyka. I tu mamy konkretne postawione już i, i, i zaproponowane rozwiązania, prawda, samobadanie piersi u tych pacjentek, wykonywanie, mówimy o tych bardzo mocno obciążonych, rezonansu magnetycznego plus uzupełniającego badania profilaktycznego, jakim jest badanie U S G piersi. Więc tutaj nie ma tak naprawdę co wyważać otwartych drzwi, bo to jest ze względu na wiek i ryzyka możliwości wyko-, wystąpienia raka piersi ścisłe metody przypisane, czyli rezonans, U S G, samobadanie piersi. I to też bym też, mimo że temat jest, y, tak naprawdę dotyczący profilaktyki raka piersi, ale nie, roz-, nie zapominajmy też w tym, w tym też o innym nowotworze, jakim jest rak jajnika, prawda, bo pewne genetyczne uwarunkowania, jak wykonujemy badania genów, to też wykonujemy no, siłą rzeczy w zakresie tak zwanych genów B R C A jeden, B R C A dwa, które też są związane, prawda, z rakiem jajnika, więc ta profilaktyka obciążonych kobiet, no, jest, jest istotna i bardzo ważna tak naprawdę.
Czyli zalecasz indywidualiz- indywidualizację czynników ryzyka takich dla, dla danej pacjentki, czy, czy, czy trudno powiedzieć zaleceniu twoim bardziej?
Znaczy, ja, mnie się wydaje, że my musimy wszyscy więcej czasu poświęcić to, co ty powiedziałeś, na wyselekcjonowanie tych pacjentek, a właśnie tych czynników ryzyka, które mogą być czynnikami genetycznymi. I to ważne jest, żeby osoba w wieku na przykład tych, nie wiem, osiemnastu dwudziestu lat, której mama chorowała na raka piersi w bezpośredniej linii, powinna mieć zrobione, znaczy tak się zaleca, badania genetyczne, żebyśmy objęli ją, yy, prawda, no, w taką opieką profilaktyczną. Jak jest życie pokazuje, no to wiadomo jak jest. Część pacjentek nie chce, część pacjentek się nie zgłasza. No, to bywa z tym różnie, prawda, ale tak, to jest, myślę, kluczowe, żebyśmy tą grupę pacjentek wyselekcjonowali, wyciągnęli z tej populacji ogólnej, z tymi czynnikami wysokiego i średniego ryzyka, żeby stworzyć na nią pewną taką opiekę profilaktyczną.
Wiesz, jak jest moje zdanie o tym, że, nale- że wydaje mi się, że powinniśmy łączyć te profilaktyki raka szyjki z rakiem, z rakiem piersi, bo możesz sobie tak zadać pytanie, to jest dwudziestolatka na przykład, prawda, której by, która by mogłaby być wysokiego ryzyka, a na przykład nie, czy średniego, ale nie jest, bo na przykład jej mama też ma cztery, cztery, czy czterdzieści lat ma na przykład i też jest jeszcze młoda y, bardzo i może u niej się nie ujawnić żaden z nowotworów i może nie być w ogóle zbadana ani na, na żadną mutację, bo, no bo jest za młoda i jeszcze nie chorowała. To co z taką grupą? Wiesz, ja dążę do tego, żebyśmy jakoś łączyli screeningi. To jest właściwie, właściwie takie może...
Cóż, to jest trudne pytanie, bo tak naprawdę no, w momencie objawowym, kiedy nowotwór pojawi się u tej wspomnianej czterdziestolatki, dopiero tak naprawdę zwracamy uwagę na jej córki, prawda? Więc to, to jest, no, to, to też, no, nie damy rady, wiadomo z jakich względów, aby przebadać zawsze wszystkie kobiety w tym wieku pod względem, prawda, no, obciążeń genetycznych, no bo też nie ma do tego wskazań.
No wiesz, ja chcę ciebie spytać o to, jak ty się do tego ustosunkowujesz, żebyś jakby łączył cytologię z badaniem piersi. Na przykład, wiesz, osiemnastolatka zaczyna współżyć, dajmy na to. Rekomendacje mówią, żeby zacząć robić cytologię po trzech latach najwcześniej.
I to wtedy można by łączyć to z, z, z badaniem piersi. Jak, i to by było na, jakby spoczywało na ginekologu, senologu. Jak ty sobie to wyobrażasz jako no, człowiek w środku tego jakby systemu i czy to jest realne, czy, nie, czy nierealne, czy, czy warto wy, tak wy, wytwarzać jakiś rodzaj takiego zapotrzebowania? Czy to jest sztuczne, czy to jest realne? Jak, jak to byś wydaje?
No ty, ja znam twoje założenia, prawda, bo chciałbyś, znając ciebie od tylu lat, chciałbyś uzdrowić ten świat, prawda? A my musimy też, i to jest fajne, tylko kwestia jest tego typu, że musimy się raczej poruszać w tych, na ile mamy realne możliwości, tak? I dzisiaj myślę to, co powiedziałem na wstępie, my mamy ściśle określone co do profilaktyki raka piersi grupy pacjentek wysokiego i średniego ryzyka, które musimy się tą profilaktykę stosować. Więc myślę, że zastosujmy do tego, co jest, bo to, co mamy już, nie do końca jest respektowane i przestrzegane, bo wiadomo, życie jest różne, a dopiero będziemy jakimiś małymi krokami zmierzać w tym kierunku o tych sprawach, które ty mówisz, bo, bo ja patrząc z punktu widzenia mojej pracy codziennej, zawodowej, patrząc na pracę z moimi pacjentkami w miejscu, gdzie ja mieszkam czy pracuję, no jak gdyby nie mam z tym problemu, co powiedziałeś. Bo jeżeli przychodzi pacjentka do mnie, czy kobieta na pierwszorazową wizytę, to zawsze z tyłu głowy jest pytanie, no mówimy wizytę ginekologiczną, to z tyłu głowy jest pytanie, kiedy było robione U S G piersi. Wtedy ją badam ginekologicznie, zbieram wywiad, badam, prawda, wykonuję badanie ultrasonog-, badanie U S G ginekologiczne, wcześniej pobieram cytologię, badam ręcznie taką pacjentkę, prawda, i wtedy mam pobraną cytologię i, i mam tak zwane, i mam zrobione U S G, bo moje pacjentki też wiedzą, że ja się tym zajmuję i zapisują się na tak zwaną wizytę kompleksową. Czyli jest ginekologiczna wizyta i osobno jest U S G piersi. Także de facto, jak one to czasem nazywają, bo ja do pana na przegląd, prawda, czy góra, dół, też takich sformułowań używają. I to, i to jest wtedy to, co ty powiedziałeś, ja to załatwiam tak naprawdę na co dzień, bo ja mam mnóstwo wizyt pac-, moich dziewczyn z mojego regionu, gdzie nie tylko z mojego, bo i też z różnych części Polski przyjeżdżają, zwłaszcza w kontekście badań U S G piersi. To mam tą sprawę załatwioną. Ja mam pod opieką właśnie i to jest komfort lepszy mojej pracy, bo ja mam większy nadzór nad nimi. I to, co mówisz, ma sens, tylko kwestia, no, żyjemy w pewnym systemie, prawda? Zaraz się zacznie pojawiać pytanie, kto za to zapłaci, co i jak, no. No, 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 no tak naprawdę to, co wspomniałeś na temat cytologii, no. No, chcielibyśmy, żeby wszystkie nowotwory dzisiaj współcześnie były wykrywane na poziomie komórkowym, prawda? Gdzie sprawę cytologii, mówimy o cytologii, kolposkopii czy testach na H P V, czyli tej pierwotnej, wtórnej i drugorzędowej, prawda, profilaktyce raka szyjki z-, ze szczepieniami i jeszcze innymi, prawda, y, możliwościami działania. Pokaż mi nowotwór, który rozpoznajesz na podstawie komórek przy badaniu. W U S G piersi, w mammografii tego już nie zrobisz. Nie da rady. Widzimy pewien proces zaawansowany klinicznie. Jak przecież też praktykujesz, jesteś, bo pracujesz w oddziale, I jak nieraz mamy pacjentki, które przychodzą z zaawansowanymi klinicznie rakami szyjki macicy, to już jest to takie troszeczkę dawnej, takie gdzie wołasz młodszych kolegów, żeby im pokazać, jak klinicznie zaawansowany rak szyjki dzisiaj wygląda. Na szczęście, że to są bardzo już pojedyncze, gdzieś tam się zdarzają przypadki, zwłaszcza u starszych kobiet, prawda, jakieś tam, nazwijmy to w cudzysłowie, zaniedbane, które nie wykonywały tych regularnych, profilaktycznych badań cytologicznych, bo dzisiaj to, co wspomnieliśmy i z tym się zgadzamy, my raka szyjki macicy rozpoznajemy na podstawie, tak naprawdę na bazie komórkowej. A patrzmy, druga sprawa, przeciwna sytuacja, rak jajnika, tak? My tak naprawdę, no, oczywiście wstępna diagnostyka, stosowanie ultrasonografii dopochwowej, kryteriów dla lekarzy, czyli nas stosujących, prawda, opisy badań z zastosowaniem zasady prostu reguł według A J, to wszystko nam pozwala, żebyśmy jak najwięcej o tym guzie jajnika potencjalnie znalezionym wiedzieli. Ale niestety statystyki pokazują, w którym stopniu, y, trzecim i czwartym według FIGO, czyli tego zaawansowania znacznego już nowotworu, te pacjentki do nas trafiają. I to jest to, co, dlaczego my przegrywamy z rakiem jajnika.
To się zgadza.
Patrzmy na raka szyjki. Chcielibyśmy te nowotwory, przynajmniej w naszym działce ginekologicznej, rozpoznawać tak, na, tak naprawdę no, na poziomie komórkowym, co nie jest możliwe.
A co jeśli już lekarz skieruje nas na wykonanie biopsji? Czym ta biopsja jest? Czy powinniśmy się tego bać?
Sama nazwa biopsji, jeżeli pacjentka utrzymuje, jest wielkim przerażeniem dla niej, tak? Dlatego, że nasze dziewczyny myślą je, tak dosyć jednoznacznie. Biopsja, rów-, stawiamy znak równości, równa się, jak to one mówią, nieraz wyrok, czyli rak piersi, tak? A jest to sposób tylko i wyłącznie badania, gdzie w danej możliwości badania, które wykonujemy, czy ultrasonograficznego, czy mamograficznego, czy rezonansu magnetycznego, dana zmiana na tyle nie jest jeszcze jednoznaczna w tym badaniu, który, tych, tych rodzajach badań, które wymieniłem, żeby postawić pewne rozpoznanie, żeby tą zmianę obserwować, więc wymaga naszego sprawdzenia, czyli pobrania materiału tkankowego z tego guza, czy z tej zmiany, która nas zainteresowała. Biopsja tak naprawdę może no nie jest czymś najprzyjemniejszym dla pacjentki, ale nie przesadzajmy, nie jest nic nadzwyczajnym. Jest po prostu pewnym procesem, prawda, medycznym, chirurgicznym naszym, gdzie w znieczuleniu miejscowym bądź no, z reguły miejscowym pobieramy materiał z guza pod kontrolą ultrasonografii, czy też no, no, mamografii, jeżeli mówimy o innym rodzaju tak zwanej biopsji stereotaktycznej, no ale mówimy tu głównie o U S G, więc ta biopsja jest wykonywana pod nadzorem obrazu ultrasonograficznego, zawsze w znieczuleniu miejscowym. Mówimy o biopsji gruboigłowej, czyli takiej, gdzie pobieramy tkankę, ale drugim innym rodzajem, którą bardzo teraz rozpowszechnionym i, no i bardzo dobrym, fajnym sposobem jest tak zwana biopsja też gruboigłowa, inaczej nazywana mamotomiczna, wspomagana próżnią, czyli przy okazji pobrania materiału tego, którego chcemy, który chcemy przebadać, Od razu tą zmianę pacjentce usuwamy, prawda? Tylko przy pewnych założeniach stricte, które są założeniami onkologicznymi, wskazaniami, żeby jednej tej metody nie nadużywać, prawda? Żeby później też pewnych błędów nie popełniać. Są określone ścisłe kryteria, które tą biopsję wykonują, więc ja wiem, że taki jest mit, że dziewczyny moja, albo biopsja, to już pan coś znajdzie, że to się potwierdzi rak. Nie, biopsja jest po prostu dla nas jako medyków, lekarzy utwierdzeniem, czy my mamy do czynienia rzeczywiście ze zmianą, którą trzeba coś z nią zrobić, usunąć lub obserwować, więc biopsja no, w pewnym sensie da uspokojenie pacjentce, a drugi, no, jeżeli tak naprawdę mamy do czynienia ze zmianą podejrzaną, no to troszkę spotęguje jej no, ten stres, ale to tylko po to, żebyśmy te, jej pomogli i, to, i tę chorobę zaczęli jak najszybciej leczyć. Także jeszcze wracając do tego pytania, co zadałaś na temat, jak pacjentka sobie wybada guzek w piersi i trafia do nas na badanie, to jak ona sobie nie wybada, a będzie korzystać z badań profilaktycznych i my go znajdziemy, ale nie będzie jeszcze badalny dla niej, tym dla niej szanse na dobre leczenie i wyleczenie są najlepsze i do tego musimy zachęcać y, kobiety do badania piersi, chociaż nie chciałbym zapominać o tej ważnej rzeczy, że około sto sześćdziesiąt przypadków rocznie statystycznie raka piersi rozpoznajemy u mężczyzn. To też nie chciałbym tutaj, mimo że zajmuję się...
Myślę, że ten temat to poruszymy osobno.
Tak, ale istnieje oczywiście, tylko trzeba też o tym wspomnieć. Więc myślę, że samo słowo profilaktyka i to badajcie się, dziewczyny, jest naprawdę ważne, istotne. Tylko nie chciałbym też sprowadzać tego do takiej sytuacji, że przyjdzie ten pierwszy października i ten trzydziesty, bo też w tym okresie kręcimy, prawda, to spotkanie nasze i nagrywamy, że ten miesiąc jest tylko miesiącem, kiedy my mamy przypominać i uświadamiać nasze pacjentki, że piersi są tak ważnym elementem, które narządu, prawda, całego organizmu kobiety, że musimy je tylko w październiku badać. Nie, my musimy je badać przez cały rok, bo tak naprawdę mm, musimy na jak najwcześniejszym etapie znajdować pewną patologię, a zwłaszcza tą patologię, która jest patologią złą dla pacjentki, żeby jak najwcześniej wdrożyć odpowiednie leczenie i dać jej poczucie bezpieczeństwa i wyleczenia. Co dzisiaj we współczesnej medycynie i leczeniu raka piersi naprawdę jesteśmy na niezłym światowym poziomie, patrząc przekrojowo na nasz kraj. I to trzeba jasno powiedzieć sobie, bo zawsze gdzieś tam mówimy, a bo to dawniej nas tak też troszkę, że auto pojada za granicę, tu tam. Nie, w Polsce się bardzo dobrze leczy raka piersi w ośrodkach, które są, prawda, do tego stworzone, gdzie mamy multidyscyplinarne zespoły, począwszy od onkologów, chirurgów onkologów, ginekologów, radiologów, psychologów, czy onkopsychologów, prawda? I to wszystko działa naprawdę, naprawdę nieźle i, i, i jesteśmy w stanie tym dziewczynom pomagać naprawdę bardzo dobrze.
A skoro mówisz, że mężczyźni też chorują, to jakie zaleciłbyś im działania profilaktyczne?
Nie ma profilaktyki.
W ogóle?
Niestety, nie ma profilaktyki, jeżeli chodzi o raka piersi u mężczyzn, no bo jest to tak rzadki nowotwór u nich. Oczywiście z punktu widzenia histologicznego jest to bardzo mocno agresywny nowotwór. Nie ma. Trzeba zwracać uwagę przede wszystkim u mężczyzn na jakieś zgrubienia w okolicach piersi, na przyjmowane leki, które mogą powodować pewnego typu zaburzenia, jak ginekomastię czy steatomastię i przede wszystkim rola do was, partnerek, prawda? Bo bardzo często w zmianach wykrywanych w piersiach są to przerzuty z pewnego nowotworu, jakim jest, prawda, nowotwór, jakim jest rak jądra, prawda? Więc też o tym trzeba pamiętać. Zwiększenie obwodu jądra, czy w badaniu palpacyjnym, czy nawet w różnych zbliżeniach, prawda, które mogą mieć miejsce. Ciebie jako partnerkę może zaciekawić to, że na przykład jedno jądro jest powiększone, tkliwe, boleśniejsze w porównaniu do drugiego. Pierwszy wczesny etap wykrywania, prawda, raka jądra u mężczyzn. To też. Dlatego też moim zdaniem edukowanie, mówienie dzisiaj od, od, od potrzeb młodych dzieciaków wzrastających na temat pewnych rzeczy, uwarunkowań biologii swojego ciała jest istotne, uważam dzisiaj, żebyśmy ten efekt, o którym mówili profilaktyki, uzyskali u, u dorosłych osób.
Myślę, że poruszyliśmy bardzo dużo te- tematów, które moglibyśmy rozwinąć w przyszłych naszych spotkaniach, do których Cię serdecznie zapraszamy i będziemy kontynuować te tematy.
Dobrze.
Na razie dziękujemy i chcielibyśmy zaprosić Państwa do następnych odcinków naszego programu.
Dziękuję.
Dziękujemy.